Dziś pojawiły się ważne informacje z kierunku Kurska. Tutaj Rosjanie rzucili się do przodu w desperackiej próbie przełamania ukraińskiej obrony w rejonie Kurska. Jednak Ukraińcy przeprowadzili niszczycielski atak powietrzny na główną rosyjską wysuniętą bazę operacyjną, odcinając głowę węża i rozpraszając rosyjskie wysiłki, bombardując pozostałą piechotę, aż nikt nie został, by kontynuować ataki. Od miesięcy siły rosyjskie próbują odzyskać wszystkie utracone terytoria w regionie Kurska, dążąc nie tylko do wymazania ostatnich zdobyczy Ukrainy, ale także do całkowitego wypchnięcia ich z powrotem za granicę. Ich cel jest jasny, nie mogą sobie pozwolić na to, by znaczna część rosyjskiej ziemi była nadal kontrolowana przez Ukrainę. Ukraińskie terytoria w Kursku są nie tylko polem bitwy, ale także kartą przetargową w przyszłych negocjacjach pokojowych. Dopóki siły ukraińskie pozostają w Rosji nawet na stosunkowo niewielką skalę, Ukraina ma przewagę psychologiczną i dyplomatyczną. Im dłużej ta sytuacja się przeciąga, tym bardziej szkodzi rosyjskiemu przywództwu politycznemu i wojskowemu, które nie może przekonująco twierdzić o dominacji wojskowej, podczas gdy ukraińskie wojska utrzymują teren w granicach Rosji. Aby temu zaradzić, siły rosyjskie rozpoczęły wielokrotne ataki na dużą skalę w całym worku kurskim, próbując przytłoczyć ukraińskie pozycje samą liczebnością. Jednak większość tych ataków kończy się niepowodzeniem, zanim przyniosą jakiekolwiek znaczące korzyści. Nawet jeżeli siłom rosyjskim udaje się zdobyć teren, często jest to minimalne i okupione ciężkimi ofiarami. W ramach wznowionych działań ofensywnych siły rosyjskie rozpoczęły zaciekłe bitwy w celu odbicia obszarów utraconych w niedawnych kontratakach Ukrainy w pobliżu Czerkaskiej Konopelki. Jedną z niewielu przewag Rosji w tym sektorze jest to, że Ukraińcy nie byli w stanie w pełni skonsolidować kontroli nad lasami prowadzącymi do Łanok. Siły rosyjskie wykorzystują tę dużą szarą strefę do infiltracji lasów i atakowania ukraińskich pozycji w małych grupach, próbując wykorzystać wszelkie luki w linii i stopniowo załamywać ukraińską obronę. Pomimo tych prób stosunkowo bezchmurna pogoda pozwoliła Ukrainie utrzymać stały nadzór dronów, dzięki czemu rosyjskie ruchy są przewidywalne i łatwe do odparcia. Po drugie, zamarznięta zimowa ziemia komplikuje rosyjskie wysiłki zmierzające do wykopania nowych pozycji bliżej ukraińskich linii, zmniejszenia dużej szarej strefy i rozszerzenia ich obszaru kontroli. Bez tych odpowiednich fortyfikacji rosyjskie grupy szturmowe pozostają bardzo podatne na ukraińskie ataki dronów i artylerii. Ukraińcy wykorzystali te słabości, przeprowadzając niszczycielskie ataki z powietrza na rosyjskie oddziały próbujące posuwać się naprzód, a ukraińskie drony Vampire i Baba Jaga nieustannie polują na siły wroga za pomocą różnych rodzajów amunicji zrzucanej z dronów. Podczas jednej z ostatnich operacji dron wykrył czterech rosyjskich żołnierzy zmierzających w kierunku osłony wewnątrz budynku. Zanim jednak udało im się zająć bezpieczną pozycję, uderzył heksakopter Vampire, zrzucając na ich kryjówkę minę przeciwpancerną TM-62. Potężna eksplozja zniszczyła budynek i wszystkich w środku, odcinając kolejną rosyjską próbę szturmu, zanim jeszcze zdążyła się rozpocząć. W innej bardzo udanej operacji ukraińskie drony zwiadowcze geolokalizowały rosyjską wysuniętą bazę operacyjną, śledząc ruchy żołnierzy i pojazdów, gdy przygotowywali się do bardziej skoordynowanego ataku. Wykorzystując te informacje, Ukraina przeprowadziła atak rakietowy, celując bezpośrednio w stanowisko dowodzenia kilkoma pociskami kasetowymi. Uderzenie rakietowe zadało ciężkie straty, rzucając rosyjskie plany ataku w chaos, tracąc koordynację i pozostawiając im jedynie opcję rozpoczęcia zdezorganizowanych ataków małych grup piechoty. Aby zrekompensować tak ciężkie straty, Instytut Studiów nad Wojną donosi, że siły rosyjskie uciekły się do desperackiego środka, przenosząc żołnierzy rannych w bitwach na wschodzie Ukrainy do Kurska pod pretekstem leczenia i rehabilitacji. Jednak po przybyciu na miejsce żołnierze ci otrzymują broń i są wysyłani do aktywnych działań bojowych na linii frontu, co odzwierciedla desperacji, jaką siły rosyjskie odczuwają, aby wypchnąć Ukraińców z Kurska, zanim zostanie on wykorzystany jako dźwignia dyplomatyczna. Ogólnie rzecz biorąc, pomimo ciągłych rosyjskich ataków i intensywnych ostrzałów artyleryjskich, siły ukraińskie nadal utrzymują znaczną część terenu w Kursku. Podczas gdy Rosjanie odbili duże części, im głębiej wciskają się siły rosyjskie, tym silniejsza staje się obrona Ukrainy. Obecne pozycje ukraińskie przetrwały miesiące ataków, a wraz z malejącymi zdolnościami szturmowymi Rosji i kurczącymi się rezerwami, stale zakłócaną strukturą dowodzenia jest jasne, że ich cel, jakim jest odbicie worka kurskiego, staje się coraz bardziej nieosiągalny. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Tutaj można znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.